Witam Państwa w piątek, 9 dnia listopada. Dziś notowania euro-dolara pogłębiają spadki, które obserwowaliśmy już od kilku tygodni, tak więc ruch ten jest kontynuowany i tym samym warto zwrócić uwagę, jak to wygląda na wykresie, ponieważ na interwale 4-godzinowym tworzy nam się potencjalna formacja klina zniżkującego, gdzie linia poprowadzona po lokalnych minimach cały czas stanowi wsparcie dla notowań euro-dolara. Jak widzimy, dziś została ona ponownie tylko naruszona i rynek zaraz zaczął wracać do wnętrza wspomnianej formacji. I jeśli takie zachowanie będzie miało nadal miejsce, to można oczekiwać testu linii poprowadzonej po szczytach, a w przypadku jej wybicia powrotu nawet w okolicy 1,2790. Natomiast najniebezpieczniejszym zjawiskiem dla kupujących euro będzie przełamanie linii poprowadzonej po dołkach, gdyż wtedy tylko kurs może przyspieszyć ruch spadkowy. Stabilizację natomiast obserwujemy na rynku polskiego złotego. Po wcześniejszej silnej fali wyprzedaży przychodzi czas na realizację zysków i tak na wykresie dziennym możemy obserwować świecę przypominającą nam tak zwaną szpulkę, czyli duże cienie, górny i dolny oraz bardzo mały korpus pośrodku, świadczący o niezdecydowaniu uczestników rynku i tym samym będziemy tutaj czekać na kolejne impulsy i lokalne wsparcie to okolice 3,23 zł, a lokalny opór to okolice 3,30 zł dla pary dolar-złoty. Kontrakt na indeks WIG20 walczy z bardzo istotnym wsparciem. Rynkowe byki starają się wybronić poziom 2320 punktów, który wcześniej zatrzymał nam przecenę na polskim rynku akcji i tym samym jeśli się to powiedzie, to będzie można oczekiwać pokonania linii poprowadzonej po szczytach, wybicia górą z kanału spadkowego i powrotu w okolicy 2360 punktów. Natomiast gdybyśmy zaobserwowali zamknięcie poniżej 2320 punktów, wtedy też droga do dolnego ograniczenia w zarysowanym kanale zostałaby otwarta. Z rynków surowcowych warto zwrócić uwagę ponownie na notowania złota, gdyż te już w dzień wyborów w Stanach Zjednoczonych zaczęły dynamicznie zwyżkować, o czym także wspominaliśmy. I tak doprowadziło to do wybicia górą z formacji klina rozszerzającego się i obecnie obserwujemy konsekwencje właśnie tego ruchu, czyli powrót w okolicy 1735 dolarów za uncję, gdzie mamy lokalne miejsce oporu, a w przypadku kontynuacji tego silnego ruchu notowania mogą znaleźć się nawet w rejonie 1750 dolarów za uncję, natomiast najbliższe wsparcie to okolice 1726 dolarów, gdzie wypadał poprzedni wierzchołek. A po szczegółowe komentarze i analizy zapraszam na xtb.pl do strefy analitycznej.